Dobra, <clears throat> nie wyszło, więc hmm, może lepiej rozdajmy punkty. Tam, gdzie umarli wszyscy.
墓参りかね。いや、こんな場所で愚問だったかな。
Gorąco, tak by the way, jest już dwadzieścia sześć i trzy. Więc zamykam się na chwilę.
いえ、違うんです。墓参りではないんですよ。
ほう。それではなんでまたこんな場所に。
身が引き締まるんです。先の大戦で散っていった人たちを前にすると。それに、これだけの死を目の当たりにすると、改めて人間も自然の一部だと感じますね。
君は面白いことを言うな。ところでその格好、君も軍人なのかね。
はい。ウェルキン・ギュンターと言います。義勇軍で小隊長を務めています。
ギュンター。そうか。そうか。いや、小隊長とはご立派だ。
そんな、立派だなんて、まだまだ未熟者です。それに、僕の命令が間違った場合、隊員たちがここに眠ることになるかと思うと。
君は、なかなか部下思いの隊長のようだね。よかろう。
オーダーですか？
単なる先の大戦の生き残りさ。ただね、経験のない者には教えることすらできない。では、今日は治療要請を教えてあげよう。このオーダーは友軍に傷ついた兵一人を治療してもらうよう要請するものだ。さあ。うん。私の教えたオーダーでガリアを救っておくれ。ではまた会おう。私は大概。
ウェルキンの兄貴。
すで兄貴。
よっ、期待。どう
Coś mi nie zapisało, więc y, za chwilę wracam do was. Tylko wiecie, ja tu zastopuję, żeby dojść do tego y, bitwy i tam kończymy, jak już doja- dojadę do czołgu. Dojadę, a bardziej będzie mnie atakował czołg. Dobra, trzymajcie się, za chwilę wracamy. Dla was to będzie chwila, dla mnie troszeczkę dłużej. E, tak, zaczęła się walka z tym czołgiem. Mam inżyniera pod, y, za czołgiem, już całkowicie naprawiony. Alicja Ple Bravo River. Mamy dwóch tych lancerów, więc może będzie dobrze. Że jemu zostało no troszeczkę mało życia, ale mam
行動開始する。
tego objechać. Tylko Alicja ma
くたばれ。
mały problem, ale niestety.
帝国の補給基地を叩いてください。
Czołgowe!
敵発見。
O Jezus Maria, dobra. Trzeba go zajść od tyłu, no dos-, dosłownie, bo tam ma te radinity, ten silnik i dwa razy walnąć i już nie żyje. Bo on tak się... No właśnie, to jest...
損 傷警備。
Widzicie ile on, ile zabiera mi życia. To jest czołg ciężki! Prawie wygląda jak niszczyciel czołgów.
ダメージ小。
Więc dwa razy muszę naprawiać, yy, ten. Niestety Alicja, nie przeżyjesz tego. A jednak przeżyła. Strzelaj w głowę! I tak. Mało mam rozkazów.
損傷甚大。
Raz. Kończymy.
行動 開始します。
Inżynier dwa razy.
ありがとう。
Kończymy.
行動開始します。
I jeszcze raz inżynier. I mamy full życia.
ありがとう。
Teraz.
俺 の 出番だな。
Nie wiem, czy Largo uda się mój plan wykonać.
発見したぜ。
Plan niedoskonały. Bum! I poszło.
イエーガー将軍、補給基地防衛隊、物資とともに撤収完了しました。
よかろう。もはやこの地の戦略的重要性はなくなった。いつかこの借りを返す日も来るだろう。よし、俺たちも引くぞ。
兄さん、敵部隊が退却していきます。
あと一歩だったが、見事な引き際だな。最初からあの援軍がいたら苦戦したかもしれない。
よっしゃ。
Czyli co, już koniec? Muszę tylko przenieść tą ostatnią bazę, która już nie jest nawet im potrzebna.
行動開始します。
Ja pierdziu. Nie wiem, czy mi się uda, bo ona, wiecie, widzicie, że... A jednak udało się, he, ledwo co. I operacja wykonana. Jej!
作戦終了。敵拠点を抑えたぞ。
C, to beznadziejnie. Mm, aha. I size. A amunicję macie do tego?
諸君、よくやってくれた。作戦は成功だ。
メルキン、お手柄だね。
いや、今回のお手柄は僕じゃなくてこいつだろう。
ブイー。よかったね、ハンス。隊長が褒めてくれてるよ。
今回の作戦は森に住む生き物の知恵を借りたものだからね。
それにしても、いつの間にハンスなんて名前になったんだよ。
バーロット隊だいなな小隊の新しい隊員、ハンスです。
ハンス、今回の作戦ではお手柄でした。あなたの今後の活躍に期待しています。以上。
O Matko Boska, trzeba będzie to... O tak sobie, Yes, we do. Wracamy. Ty coś, coś na cmentarzu nam powie?
やあ、また会ったね。残念ながら、今は教えられるオーダーではまた会おう。
Dobra, czyli żadnych rozkazów nie ma. Coś, co to jest?
はい。そうだ、ちょっと見てほしいものがあるの。いいから寄っていきなさいよ。じゃじゃーん。私が記者と発行者を兼ねたエレットの壁新聞よ。え？私はラジオ局の記者で新聞記者じゃないだろうって？もちろん既存の新聞社はあるわよ。でも政府の検閲で都合の悪いことはカットされるの。ううん、カットならまだいいわ。ひどい時は事実をねじ曲げられ、プロパガンダに使われるの。もううんざり。私が伝えたいのは事実。いいことも悪いこともひっくるめた事実なのよ。そこでこれ、壁新聞なの。政府の手が届かないこんな場所だからこそできることもあるのよ。検閲の入る新聞社では伝えられない事実を私はここに書き連ねていくわ。もちろんあなたたちの活躍も載ってるわよ。一度読んでみてちょうだい。
O, Matko Boska, tyle do przeczytania. Ale jak to się... Aha. Okej.
と、私、将来、でも私はまだ、そこ、今はまだ、ネタだってほ、だからね。
Ech. Nie wiem, co dodaję.
新聞は、特に。じゃあね、
No, sprawdźmy.
ウェルキン。
Bo jakąś nową broń mamy. Oczywiście, człowiek. O, granat tu w końcu można ulepszyć. Ubioru nie, pancerza też. Okej. Radiator upgrade. Coś jeszcze? Czyli... No dobra, to chyba wszystko.
兄貴。
Hmm, jeszcze trening.
Dobra, to mamy. Trzeba będzie troszeczkę tak. Lancerów, bo też się przydali. Inżynierowie też się przydali. To im starczy, dobra. I teraz dwa tysiące... Nie no, lancerów wezmę. Dobra. I jeszcze do tego snajperów troszeczkę podszkolimy i będzie git. Więcej nie ma. Yes, we do. I teraz sprawdzimy ekwipunek. Nie mamy. Jak tu się zmienia? Hmm. Oś. Eh, to więcej obrażenia od tego jest. Nie zmieniamy to. I tutaj kończymy. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Papa. Ja będę to musiał złączyć. Dwa odcinki. Nie dwa, dwa odcinki, tylko te dwa, dwa fragmenty. To co, że czekałem aż do czołgu doczłapię się i drugi, jak już doczłapiałem się do czołgu. No to papa.